Witam, niedziela, drugi październik. Za oknem jest zimno, pada deszcz, jest około tam dziesięć dwanaście stopni. Zaraz zobaczę dokładnie, bo solary nie grzeją, nie ma słońca, trzynaście stopni mamy za oknem. Po wczorajszym paleniu paliłem wieczorem. Skończyło się palić chyba około dwudziestej, także cały, całą noc poprzez ten sterownik dawało ciepło na grzejniki. W domu jest dwadzieścia jeden stopni. Tak, dla ciekawości Wam pokażę, góra buforu sześćdziesiąt pięć stopni, no tutaj środek to już jest trzydzieści pięć, no tam jest trzydzieści i trzydzieści na dole. Dobra, ale dzisiaj tak, w temacie mm, przełożenie drzwi w kotle Atmos z prawej strony, żeby się otwierały po prostu do ściany. No zobaczymy, myślę, że będzie może i mi nawet łatwiej tutaj coś dokładać lub czyścić kocioł. W piecu wygasło, ja już poodkurzałem sobie tutaj dzisiaj popiół wyciągnąłem ten stary i piec jest chłodny, także nawet można powiedzieć, że można śmiało tutaj te drzwiczki wymieniać. No co trzeba zrobić? No w tym celu na pewno musimy rozkręcić tutaj, wykręcić te dwie śrubki, ściągnąć górę i tutaj mamy zawiasy. Ten zawias wybić, klinik, ten zawias też wybić, przekręcić to na tą stronę, wykręcić, to jest do zamykania. Jak się tutaj zamyka tą klapką, to o, wiecie zresztą, co wam będę opowiadał. To tu zaciąga i przekręcić to coś tutaj. Tutaj też jest taka, a tutaj mamy, tutaj mamy taką właśnie, żeby to przenieść na tą stronę. No i teraz tak, ściągnąć tą osłonę i dolne drzwiczki zrobić tak samo, bo bez tej osłony no nie da się tego zrobić, bo się nie wybije tutaj tego klina. Dobra, to ja zabieram się za robotę i zaraz jak coś będę miał zdemontowane, to dogram. Zauważyłem, że jeszcze tak, żeby tutaj zdemontować ten boczek, bo będziemy też musieli wyciągnąć tą osłonę z przodu, to należy jeszcze tak wykręcić wkręta stąd, co trzyma tutaj tą blachę. Żeby podnieść to, to mamy jeszcze dwa wkręty, które ja już wykręciłem właśnie dopiero. Mamy na dole Jeden tu, drugi tutaj był, co trzyma tą obudowę, że można było podnieść do góry i odsunąć trochę na bok. No jeszcze jedna ważna uwaga. Przed yy, yy, taką yy, robotą, że tak powiem, należy koniecznie wyjąć wtyczkę z sieci, żeby tutaj mamy dużo przewodów pod tą osłoną górną, żeby się nam jakieś zwarcie nie zrobiło albo nie doszło do porażenia prądem. Dobra, to tak, górne drzwiczki ja już będę przekładał. Albo ja sobie je na, na razie ściągnę, wybijając tutaj te dwa, dwa kliny. O. No tak nie dam rady tego wybić. Tutaj mamy jeszcze tak, yy, górną blachę, która nie pozwoli, żeby ten klin poszedł nam do góry. W tym miejscu, można zobaczyć od góry, ona jest rozcięta. Należy wziąć jakieś duże kombinerki i ją po prostu wygiąć do góry w ten sposób. Dużo siły nie trzeba było, zwykłe. Zobaczcie, małe kleszcze i złapałem i po prostu wygiąłem. Dobra, teraz sobie tak wybiję to. Tego nie wybiję, bo jeszcze sobie ściągnę tą obudowę i dopiero wtedy to wybiję. Jeszcze jedna trudność napotkała, napotkałem, żeby wybić ten czopek do góry, tego klina, to należy tutaj, zobaczcie, on tutaj jest prze, w tym miejscu, nie wiem, o, teraz, teraz będzie widać, w tym miejscu jest przebity, także należy to wziąć, zeszlifować, żeby on po prostu nam gładko wyszedł. Idę po jakąś małą szlifiereczkę i zaraz tutaj to zeszlifuję. Przyniosłem sobie taki oto zestaw, kiedyś, kiedyś gdzieś dawno kupiony, na pewno na jakimś portalu internetowym. I tak, założyłem taki kamyk. O, zobaczymy, czy to w ogóle tutaj sięgnę, bo myślę, że o, to będzie akurat. Jeszcze sobie to przekręcę trochę, żeby ten czopek był lepiej, żeby dojście do zeszlifowania. I sobie właśnie tym to zrobię, bo mówię, tu szlifierką z dużą tarczą to nie podejdę, a tym to się fajnie tutaj to weźmie skrobnie. No i myślę, że git.
O, musiałem teraz tak podnieść tą osłonę boczną do góry, bo ona jeszcze się opiera tutaj na tej krawędzi tym rantem. Także to podnieść do góry, osłonę do góry i dało ją się ładnie odstawić. To teraz nie będzie też problemu, żeby sobie ściągnąć tej osłony. Jak widzimy, ona nie jest w ogóle przykręcona na szczęście, bo by była przykręcona gdzieś tutaj, no to już tej ścianki bym nie ściągnął. Zaraz muszę tak to ściągnąć też. I tutaj na dole w tych drzwiczkach chyba również jest, tak, też jest tutaj takie przebicie, które też, o, teraz go ładnie widać, poświecę latarką. O, widzicie? Widać ten taki czopek mały. O, teraz go ładnie widać. Czyli też go należy zeszlifować, żeby wybić te kliny do góry. Jest zeszlifowane już na równo, jak dół i góra. Ale zobaczymy, czy to będzie w ogóle. O, dobra, bardzo ładnie wychodzi. Teraz muszę tutaj tylko sobie e, przedłużyć e, jakimś wkrętakiem takim mocnym do stukania i, i sobie wybiję te kliny i ściągnę drzwiczki. Taka rzecz. E, jak z górą nie było problemu, to z, z dołem <clears throat> był problem tego typu, że jeżeli ja wybijałem tutaj ten klin, zaraz może ja go wyjmę, wam pokażę, nie, nie wyjmę, ciężko siedzi. E, ten klin, to góra tego klinu, jeśli te drzwiczki były na piecu, tutaj na kotle, na zawiasach powieszone, to góra tego klinu blokowała się tutaj o tą stal. Zobaczcie. Żeby to teraz wyjąć, to tak, musiałem wybić całkiem klin górny, odchylić drzwiczki. Teraz wam pokażę. Gorąco tutaj, że nie wiem. O, ciężki, ciężki, ciężki. Trzymać to w ten sposób i po prostu odchylić drzwiczki od kotła. Nie wiem, widzicie? Było tak, musiałem je odchylić tak. I wtedy dopiero wybiłem tego klina dolnego. No dobra, to przekładamy. Imbus dziesiątka. I najpierw sobie przekręcę albo wykręcę w ogóle tutaj ten zamek. Zobaczymy, ile to obrotów będzie, będę musiał uczynić. Mhm.
Takie małe. Dobra. Dobra, ja to wykręcę, bo to trochę widzę, że zajmie czasu. Dolnie, dolne drzwiczki założone. Oczywiście dolne drzwiczki to są górne drzwiczki, bo inaczej to nie będzie. Inaczej się nie da. I teraz tak, jak wkręciłem te zawiasy, przełożyłem stąd tutaj, to się okazało, że akurat tutaj na dolnych drzwiczkach musiałem o dwa obroty wykręcić, bo się nie chciało tutaj zam-, do, domknąć. Nie chciało się domknąć i oczywiście teraz zostanie tylko regulacja tutaj tego, żeby, żeby się drzwiczki domykały tak jak potrzeba. No i zostało za, do założenia zostały jeszcze górne drzwiczki. I oczywiście przekręcić teraz tutaj ten szamot z, z dolnych, w tej chwili z górnych drzwiczek na drzwiczki dolne. No, założyłem właśnie drzwiczki górne i zobaczcie, jaka teraz regulacja będzie potrzebna, bo one się tutaj, te zawiasy muszę o jeden obrót najpierw spróbuję wykręcić. Te, co były tutaj i są przełożone tam, bo się drzwiczki nie chcą. O, o, zobaczcie, taka szczelina pozostaje, także musimy wykręcić, skorygować tutaj trochę na tym zawiasie. Zaraz wykręcę, zobaczymy. Operacja w sumie zakończona sukcesem. Zostało teraz tak, przełożyć ten szamot na dolne drzwiczki i doregulować tutaj docisk, żeby dobrze dolegały. Tutaj tył też musiałem wykręcić z tej strony te zawiasy pełen, cały pełen obrót. I w tej chwili tutaj mi dobrze pasują. Tak samo było i z dolnymi. A tutaj były, yy, popatrzyłem jak wykręcałem, były wkręcone yy, do samego końca zawiasy. Także trochę gdzieś tutaj jest yy, nierówno to wspawane chyba, ale jest yy, w tej chwili będzie dobrze. Yy, dobra, idę teraz tak, yy, albo nie, najpierw yy, złożę sobie tutaj ten kocioł. Yy, te blachy muszę podoginać z powrotem. Co ja tu odginałem do góry. Włożę wełnę, włożę przód, zamknę ściankę boczną, poskręcam i wtedy pójdę po klucze nasadowe, żeby to zrobić.
Tak, jak jeśli będziecie to robić, no to niestety szlifierka duża była potrzebna, żeby te czopki trochę skrócić, bo one tam mają dziurkę też od dołu wywierconą i są po prostu rozklepane. Ale nie są, że tylko tam jak pokazywałem że wam, że szlifowałem ten taki dzióbek, one są rozklepane po całości, także mus-, musiałem, wybiłem to, odciąłem dosłownie, yy, nie wiem, tam trzy, o tutaj widać ile odciąłem, nie, to będzie dwa i pół milimetra może. I zaszlifowałem y, szlifierką, y, y, żeby ładnie wchodziło i nie było problemu, żeby założyć i wsunąć y, te bolce y, na swoje miejsce. No i y, najważniejsza rzecz, y, B H P, zobaczcie, dobrze, że miałem okulary, jak to robiłem, bo mi wyszarpało y, z ręki ten jeden bolec. Zobaczcie, co się z tarczą zrobiło. No niestety, tak to bywa, także okulary do szlifowania. <laughs> Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, kocioł jest skręcony. Wszystko działa. Dmuchawa działa. Także go wyłączę. Podłączyłem już do napięcia dwieście trzydzieści woltów. I tak, te śrubki ładnie się udało skręcić. To trochę musiałem, żeby tą śrubkę przykręcić, musiałem trochę tutaj dopchnąć całość w tamtą stronę, żeby poszło. Yy, tutaj. Tutaj jakoś słabo, ale tutaj działa elegancko. Bardzo lekko, tak jak działało to cięgno. Także nic się tutaj nie wydarzyło. Dobra, teraz co? Będę przekładał, spróbuję przełożyć mm, tą ceramikę. Yy, żebyście się nie zawiodli, bo nie mam zestawu kluczy z Hany Montany. Tylko yy, taki zestaw, powiem wam, że nic tutaj nie będę reklamował tej firmy. Nawet więcej nie pokażę. Ale powiem wam, że jest rewelacyjny jeszcze. Od używania żaden klucz się nie uszkodził. A używane było sporo. Używałem tych kluczy. Czy w samochodzie coś zrobić, czy właśnie tak koło domu. Także jestem naprawdę zadowolony z tego zestawu. No tani nie jest, ale mi się wydaje, że coś za coś. Dobra. Się rozsiadłem na podłodze, myślę, że będzie wygodniej. Nie wiem, jak to zrobimy, chyba tutaj są y, krótsze te wkręty, a tutaj śruby, a tutaj chyba są dłuższe. Zaraz to rozkręcę, y, zobaczymy. Klucz numer dziesięć, nawet się obyło bez klucza, tylko sama nasadka z przedłużką. Tak było bardzo delikatnie to dokręcone. Śruby wykręciłem i teraz tak, widzę, że to schodzi sobie jako komplet. O, i to samo będzie chyba na dole.
Wygląda to tak, zaraz wymienię, odkręcę na dole i to przykręcę na dół, a e, dolne przykręcę tutaj na górę. Jak widzicie, wszystko jest na swoim miejscu tak jak było. Jeszcze zostało tylko doregulować yy, tutaj docisk tych drzwiczek, dokręcić, skontrować, to jest taka nakrętka, skontrować ją, żeby to się nie yy, poluźniało, nie odkręcało i będzie można, będzie można palić. O, dobra, jeszcze mi zostało do regulacji to. No i co, powiem Wam, że yy, ile mi to zajęło czasu. Operacja w sumie trudna nie jest. Yy, no potrzebne są jakieś tam narzędzia, szlifierka, yy, młotek, jakiś wybijak. Yy, wybijak sobie zrobiłem z klucza nasadowego, który mi kiedyś pękł. Sobie tutaj troszkę go odciąłem, bo tu było pęknięte, bo mi pękł, to jest taki mały imbus z takiego właśnie zestawu śmiesznego. Myślałem, że ten zestaw jest lepszy, a się jednak okazało, że yy, pierwsza, pierwsza dobrze dokręcona yy, śruba i stało się to, co się stało. Yy, właśnie, także nie polecam osobiście takiego zestawu. Yy, zajęło mi to yy, prawie dwie godziny. Zacząłem gdzieś około dziewiątej. Rano jest za dwadzieścia jedenasta. Yy, samemu w jedną osobę. Także myślę, że jakby miał kto przytrzymać pewne rzeczy, szczególnie przy wybijaniu tutaj, żeby pomógł przy wybijaniu tych, tych bolców z zawiasów, to byłoby dość wygodniej i dość szybciej by to poszło. No to co, ja sobie to wyreguluję i no i tyle. Także pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.